Siedziałem w karczmie i wlewałem w siebie piwo, jakbym próbował utopić wszystkie swoje grzechy. Spoiler, nie udało się, bo grzechy pływają lepiej niż kurwa kaczki. Karczmarka już patrzyła, czy przypadkiem nie umrę jej na ławie, kiedy nagle jeb, drzwi się otwierają. Wlatuje banda wieśniaków, wyglądają jak stado kur, tupniętych wiatrem. Jeden z nich ryczy: panie Gannicusie, ratunku, wiedźma grasuje, ludzi rozszarpuje, krowy wysysa, dzieci straszy, a nam już nawet na wódkę nie zostaje. I zaczęło się licytowanie. Złoto, pola, beczki piwa, a nawet najładniejsze baby ze wsi, żony, córki, kuzynki. W pakiecie all inclusive. Pomyślałem, no kurwa w końcu konkretna oferta. W mieście płacą srebrnikami, a tu naturalną walutą. No i co miałem zrobić? Piwo się kończyło, a w sakiewce echo, a chęć przygody wrzeszczała jak baba pod sklepem w dzień wypłaty. Ruszyłem. Droga prowadziła przez las, ciemny, gęsty, z taką mgłą, że człowiek własnej ręki nie widział. Pachniało zgniłym szlamem i starym szczurem. Krzaki szumiały tak złowieszczo, że czułem się jak na weselu u teściowej. Wszyscy chcą, żebyś wypierdalał, ale nikt nie powie tego wprost. W końcu wyszedłem na rozjeżdżony trakt, a im bliżej wioski, tym większa cisza. Zero ptaków, zero świerszczy, jakby wszystko zdechło ze strachu. Wioska wyglądała jak dupa po ostrym sraniu, cała poszarpana, pełna dziur i śmierdząca. Chłopy bladzi jak trupy, baby ryczą, dzieciaki schowane pod stołami. Na środku stał ksiądz i darł mordę. To kara boska, to grzechy wasze sprowadziły wiedźmę. Ja się gapię i myślę, kurwa księżulku, jakby Bóg miał karać za grzechy, to byśmy wszyscy dawno byli narożnie, a ty byś pierwszy wisiał za dzwon na wieży. W karczmie dostałem szczegóły, wiedźma wabi facetów. Niby piękna panna, cycki jak dwa bochny chleba, usta jak świeżo wypolerowana dupcia, dopóki cię nią pocałuje. Wtedy zamienia się w pieprzoną ropuchę z piekła rodem i wysysa ci duszę przez paszczę.
Poszedłem. Las zamienił się w bagno, a bagno w koszmar. Woda bulgotała, jak gar bigosu. Mgła kleiła się do ryja, a każdy krok brzmiał jak pierdnięcie w błocie. I wtedy ją zobaczyłem. Chatę. Stara rudera, krzywa jak polityk w spowiedzi. Drzwi skrzypnęły same, jakby zapraszały. Chodź, skurwielu, chodź. Weszła ona. Na pierwszy rzut oka cud. Piękne włosy, oczy jak jeziora, skóra jak mleko, głos jak miód. Pomyślałem, no kurwa, chyba się zakochałem. Podsunęła kielich wina i uśmiechnęła się tak, że nawet mój stary, zgorzkniały kutas poczułby powiew młodości. Ale wtedy kątem oka zauważyłem pod stołem ludzką rękę, tak po prostu, obgryzioną, rzuconą jak kość dla psa. W tym momencie maska spadła, skóra jej zaczęła pękać, jak stary dach, włosy zamieniły się w wijące robale, a oczy zapłonęły jak dwa węgle z pieca. Z ust buchnął smród, jakby się tysiąc szczurów zesrało naraz. Z tobą, łowco, zabawa będzie najlepsza, syknęła. Rzuciła się na mnie, pazury jak kosy. Jednym ruchem rozpruła mi brzuch. Flaki chlupnęły na podłogę, jak barszcz wigilijny na obrus. O kurwa, tego się nie zszyje, pomyślałem, ale co tam, zaraz się zrośnie. Wiedźma darła się, syczała, pluła czarną mazią. Ja wyciągnąłem srebrny nóż, a ona rzuciła się na mnie z paszczą, jak szambo po burzy. Wbiła mi pazury w bark, oderwała pół mięcha, a ja tylko parsknąłem. No kurwa, zęby masz ładniejsze niż moja ex, ale paznokcie, tragedia. W końcu złapałem srebrny nóż i wjebałem jej prosto w gardło. Krzyknęła jak wieprz na rzezi. Cały dom zatrząsł się od wrzasku, a potem jeb, eksplozja ognia. Ja wypadłem przez okno, flaki jeszcze na pół metra za mną, ale regeneracja zrobiła swoje. Ona została tylko kupką popiołu i smrodu, jak po sraczce na kacu. Wróciłem do wioski. Wieśniacy wiwatują, ksiądz pieprzy, że to jego modlitwy zadziałały. Spierdalaj, klecho, powiedziałem. Jakby twoje modlitwy działały, to bym teraz nie chodził z dziurą w dupie po pazurach tej suki.
Nagroda była sowita, sakiewka złota, beczki piwa, a w karczmie czekały baby, najładniejsze dziewki i gospodynie same przyszły podziękować. I powiem tak, noc była długa, intensywna i tak głośna, że koguty obudziły się trzy razy wcześniej. Rano połowa wsi chodziła krzywo, a ja miałem minę jak chłop po żniwach, zmęczony, ale zadowolony. I tak oto kolejna wieś uratowana, kolejna wiedźma w piachu, a morał? Nie ufaj pięknej babie w lesie, bo zanim zdążysz spuścić gacie, ona spuści ci flaki, a ja? Ja jestem Gannicus, łowca potworów. I jeśli ktoś jeszcze ma problem z potworami, niech szykuje sakiewkę, beczkę piwa i najlepiej kilka bab, bo za darmo to nawet w ryj nie chce mi się dostać.